Możemy, my możemy coś używać z telefonem.
Ruszamy w takim razie. No, coś możemy kupować w telefonie.
Wpadka, widzę twoją talię.
Czemu?
<laughs>
Ale to nie podglądaj, no. Zaraz to wyłączę.
Już wyłączyłem.
Ale podejrzał, ale najpierw, ale przynajmniej się przyznał do tego, że, że kradnie komuś karty.
Cyk, żółta czwórka, let's go.
Uuu, ale wyczwórkowałeś. Uuu.
No ja pierdzielę, wiczki!
Wiczki. <laughs>
Przepraszam.
Wiczki.
A ile mam pieniędzy? Nie mam.
Masz tu Zaszka. Żebyś się nie martwił za bardzo.
Żółty?
O kurde.
O, jednak nie zagram.
Jest wiczki! <laughs>
Zielony. O, wpadka.
Witam wszystkich.
Nice, nice.
Mm, jaki plan? A gramy w Uno, potem jakieś Back four Bloody, zobaczymy.
Halo? O, S.
Witaj, Niczka. Gramy sobie nową talię Uno
Pewnie.
Siódemka wymienia się?
w, z Far Cry'a.
Okej. siedem i zero, nie?
O, bardzo miło z twojej strony, że mi o...
Tak, zero ten, zero rotuję.
Bardzo miło z twojej strony, że mi oddałaś takie super karty. O nie, <laughs> tak mi odebrała ten dwukropek.
Bardzo zapraszam.
Dobra, mam sześć, sześćset hajsu, czy ja mogę coś kupić?
Proste.
Z telefonu.
Mm, target players draw od jeden do trzech. O, ciekawie. Yy...
Ej, masz trzy sekundy jeszcze.
Eybi, przestań patrzeć w ten
No
Szybciej telefon. No i
telefon.
nie, no!
straciłeś dolary.
Nie! Nie straciłem.
A kto dostaje?
<laughs> No, wpadka dostaje. No i pięknie!
Trzy. Trzy dostaje.
<laughs> Dobrze, no.
Wpadka dostaje trzy. O kurde.
Dobra, dobra. O, cię rozwalę tymi kartami.
Rozładował ci się telefon jakby co.
O nie, rozładował mi się telefon, D dwukropek, co ja teraz zrobię? Muszę ładowarkę chyba kupić. Nie starczy mi za sto coinów?
S.
Co ty zrobiłeś?
O nie, nie można użyć telefonu.
Nie mogę dzwonić?
Nie można dzwonić.
Nie możecie dzwonić.
Co z tego, że mam rozładowany telefon i tak bym nie mógł dzwonić.
Nie możecie dzwonić.
D dwukropek, co ja teraz poczynię? O nie, nie dostałem hajsu, bo nie mogę grać.
S. Jak się w tej grze krzyczy Uno?
Musisz krzyknąć.
Będziesz miał po prawo na dole przy...
Musisz głośno krzyczeć po prostu. Wtedy będzie Uno. No dawaj wpadka.
Wpadka, daj żółty.
Dobra.
Uuu.
O nie! Nie widzę kolorów.
Spoko. <laughs> Nie mówiłaś, że jesteś daltonistką. W sensie, że widzisz inne kolory. Cyk, blokada Zaszki, żeby sobie nie zagrał.
Cyk!
I cyk, czwóreczka.
No kurde! I dajesz mu zagrać, a ja gdzie?
No nie pograsz sobie i proste. O, mam znowu telefon dostępny. Komu zrobisz niemiło? O, osiem stów poszło.
O kurde, co jest?
O kur... <laughs>
No, oczywiście, że na...
Jazda z tobą.
Oczywiście, że na mnie.
Oj, tak. Bardzo dobrze. Ile dobierzesz sobie?
Dobra, jest cztery.
E, tylko cztery. Sadgę.
Kurde, no ale i tak warto było.
No dobra, w takim razie...
Telefon mi się rozładował.
Sadgę, jak mogłaś. To w takim razie oddaj mi swoje karty.
No nie!
O.
<laughs> Jak już sobie zagrałaś.
Gdzie są moje karty? Co to jest?
<laughs> No wymieniłem wszystkie.
Ja cię gacie, A B.
Ja cię gacie.
Dziękuję.
Ta znowu swoje gacie. Dobra, mam sześć stówek. Co mogę zrobić? Hmm.
Tragedia, A B, tragedia. <laughs> Dlaczego Karigoda siedzi w garażu?
Nie użycie. No bo może samochód naprawia, zostaw go.
Naprawia samo Uno naprawia.
No, on naprawia.
Naprawia Uno, a to siedzi w garażu. <laughs>
O kurde, ale mocne!
O!
Naśmiechawa T V po prostu.
Dzięki.
Co tam maybe? A całkiem dobrze, witaj, Perfect Princess. Całkiem fajno. Dobra, piąteczka dla was. No i co zrobisz, wpadka? O, dzwoni! <laughs> Dzwoni papuga! <laughs> O nie! No i Wiczki sobie nie, po, nie poklika w telefonie.
Dobra.
Zagraj sobie wpadka jeszcze.
Szmata.
<laughs> Oj tam, oj tam. Narzekasz.
Ale fart.
Uuu. To zmienimy na żółty.
Dobra.
Oho.
Oho. Nie podoba mi się twoje zachowanie.
Skip.
Co tym razem?
Na czerwony.
Uuu.
Jezu, naprawdę!
To ja dobiorę. O! Hmm. Aż mi gierka zlagowała. No niech będzie. Wpadka, oddawaj karty. <laughs>
Oddawaj! Masz szóstkę zieloną i szóstkę czerwoną.
Oho.
Ale sprzedaję, kurna, sześćdziesiąt. Pół. sześćdziesiąt. No nie, no co to ma być?
On ma szóstkę czerwoną i... O, już ma więcej kart.
sześćdziesiąt! A nie szóstka czerwona, kurna. Sama jesteś czerwona szóstka.
Nie wiem, co to robi do końca.
O kurde.
Słuchasz radia jakiegoś.
Ale słucham radia.
Słuchasz radia.
Joink.
O!
Double your current amount.
A,
Okej, okej,
O to...
podwajasz kasę.
Co?
Nice.
okej.
Jaka farciara!
Nice.
Nice, fajnie.
Co jest?
I kolorek wybierasz.
Co za farciara?
No dobra.
Przecież my nigdy nie skończymy grać. <laughs>
Jaki nigdy to ty?
Nie no, Wikusia, dawaj, graj.
Gramy! Wikusia, tysiąc sześćset yy, dolków masz normalnie.
No Wojkusia, wykorzystywaj ten hajs. Wykorzystuj ten hajs. Dzwoni papuga. <laughs> O, wygrał!
Nie mogę.
Co? Jak on to wygra?
<laughs> Ale ograłem was!
A to jest, że, że wyrzucasz tyle kart? Od jeden do trzy.
<laughs> S-Club to...
O
Nie
E, szef jak zwykle.
kurde.
klikajcie. Nie klikajcie tego.
Nie klikajcie quit.
Continue chyba jeśli już.
A, poczekajcie, bo nieważne, bo Jaki
<laughs> Ja <laughs> Pierdziele. Nie klikajcie, nie klikajcie tego, bo
O matko, patrz, jaki słodki piesek
Ej,
ci wpadka wychodzi.
teraz.
Wpadka, czemu wyszłaś z gierki?
Dobra, lecimy. Kolejna rundka. Wszystkich was zniszczę. O, jednak nie.
Nice.
Zmieniły mi się karty. Sadgę.
Proszę, Eybi.
Ale tak nie miło do mnie. Jak ja zarobię pieniądze na wydupienie was stąd?
I ten smutny A B, taki smutny guzik.
To jest bardzo smutne. Nie mogę tak.
Wikusia, nie rób mi krzywdy.
Dobrze.
Ona już dzwoni.
Nie, no blokuję kogoś telefony.
Dwukropek.
O nie, ja nie mogę wykonywać telefonu.
Ale... No nie, co ty teraz zrobisz?
<laughs>
Cia!
Ej, fajne są te mechaniki.
Oddawaj.
Spoko, bierz sobie.
O, ciekawe.
No.
Bardzo.
Mega.
A to teraz ja.
Tak, Zaha.
Muszę brać kartę, tak to bym zaraz wykonał telefon.
Tak, Zaha, teraz ty.
Dla mnie jest może dużo myślenia w tej grze, bo ja najbardziej lubię w Uno to, że po prostu bezmyślnie nawalasz kartami i w końcu wygrywasz.
O, telefon. Patka, przecież tutaj jest taktyka, tutaj trzeba myśleć.
Aha! Tak, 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 tak.
Oho.
To jest najważniejsza część tej gry. Musisz użyć mocy mózgu.
Oho.
Widzisz? Zagrałem sześć, a mogłem siedem.
Siedem, a mógł zabić.
<laughs> A mógł zabić.
Łap A B.
O, dziękuję ci. Na pewno mi się przydadzą te karty.
Dobra, dobra.
Uuu, ale zero.
Ja pierdzielę, Wikusia ma tylko żółte.
Dobra.
Nie, teraz A B ma tylko żółte.
Mm, Okej, w sumie. Dzwonię! Dzwonimy. Ha!
Oho!
Ha! O nie!
Kurde.
Wywaliło mi akurat złe, ale...
I zero! Czekaj, a ona ci pójdzie ta zerówa?
Kurde.
Nie.
Ajajaj, ja mogłem wygrać. A mógł wygrać. Ajajaj, ale peszek ze złe karty mi wyrzuciło.
A masz telefon rozładowany.
No. Rozładował mi się sadkę. Uuu. No nie, no i nie mam. Dobra, dawaj, wiczki. O, zadzwoniła. <laughs> Aż wpadka dobiera.
Co jest?
Idealnie.
Ależ dojazd masz, Patka.
No.
Co jest?
Wiczki cię ewidentnie nie lubi.
Dobra, masz dojazd z tych kart, co zabrałam.
O nie, Zaha będzie dzwonił.
Nie. Kładę kartę jedną.
To ja blokuję wpadkę.
No przestań, ej, mnie prześladować!
<laughs> Masz dojazd.
No mam najwięcej kart!
Dojazd masz, a nie.
Ej, jestem starsza i jestem kobietą, mógłbyś mnie zacząć szanować.
<laughs>
Nauczyli się tego w domu, A B.
O, eybi, teraz poznasz gorzki smak moich kart.
O kurde, co kur... Nie, no wygrał to! No jak to?
Nie, no nie mogę, <laughs> drugi raz zrobię to samo.
<laughs> No chłopca zrobił! Ale to jest za easy!
Nie klikajcie quit.
To jest za easy w ten sposób.
Nie klikajcie quit! A jak mam opcję... A, dobra, nie klikam continue.
Nie,
Nic
Zaha nas nie
ty nie
nie klikam.
lubi.
możesz.
Jak to nie lubię, po prostu jestem szefem w Uno. Ja zawsze grałem z moim starszym rodzeństwem w Uno i dawali mi niezły w p***ol w tym Uno, więc ja muszę, wiecie, ja jestem szefem tam.
<laughs> Musi się na nas odegrać teraz.
Ty jesteś starszym rodzeństwem i nie umiesz grać normalnie, tylko na złościmy się.
Okej, dobra, dobra, to dam wam wygrać teraz dla waszej dobrej, dobrego samopoczucia.
Dobra, dobra.
Aha.
Dziękujemy.
Nie no, Wiczki, przestań.
Ale to żeby nie przeszkodzić. Nie no proszę, nie mów tak do mnie, cringe mnie zjada, jak to słyszę, naprawdę.
<laughs> Co ty, Wiczki? O kurde, ale pomalowane.
Co on zrobił?
Nie mam pojęcia, ale on znowu wygrywa.
Magia zniknął normalnie.
On używa tych umiejętności w ogóle, to jest przerażające.
Nie wiem, kiedy kolejny drag stream. Póki co wytrzymuję w trzeźwości już jakieś trzynaście dni.
Czyli, że masz żółtą kartę, skoro tak on wybrał. Good to know.
Coś, jaki... No to cyk. No i on to wygra już, kurde, zaraz. Trzeba mu, roz... Trzeba mu cały czas telefon kasować, bo on jest za dobry w tę grę.
No, widzicie.
Ech, niech Wikusia nie ma. Dobra, dobra.
O,
Ojej.
Oddawaj szmatę.
Oho. A czemu tak niemiło do mnie mówisz?
Na dwukropek.
Nie, to nie do ciebie. Sama do siebie mówiłam, wiesz?
<laughs>
Nigdy bym tak nie powiedziała do Twitch partnera.
Tak, tak.
O, dziękuję ci bardzo, Wiczki.
Ejbi ma żółtą i niebieską.
<laughs> Przestań przejdzie. A, taka jesteś mądra? No to cyk. Dzwoń Juan. <laughs>
Daj mi spokój! Nie
O!
O nie, no co?
mogę, no nie!
Ale, ale unlucky! Wow, ale unlucky! Play! Uno!
Oho.
Dawaj, discard jakiś, nie wiem, cokolwiek. O! Nie, myślałem, że to...
Dostajesz sto za każdą kartę, którą masz w ręce, czyli dostajesz sto.
ale unlucky.
Rzuć to!
Nice.
No nie da się. Wow, ale unlucky! Miałem takiego pecha w tej grze, za szok. No nie, znowu dzwoni. Znaczy dzwoni, zbiera pieniądze. O, teraz dostałeś trzysta. No i wygrał, no. Wygrał. Już można... Nie, bo on wrzucił w sumie kartę, to chyba już nie może... Nie, może zagrać. Chyba. A nie, nie może. Dobra, luz.
Dawaj wiczki! O kurde.
Daję, daję.
Ale wiesz, że to ci nic nie da.
Trudno. Dała mi dużo.
Okej.
No i co zrobisz, wpadka? <laughs> No ale, ale zrobiłaś potężnie.
Zrobiłam potężnie, żeś wiedział. Zostałeś pokonany.
No ale zostałem pokonany teraz.
O, zostałeś pokonany! One more time.
No kurde, rzeczywiście. Albo nie, ty bardziej.
Ty szmato, nie mogę!
<laughs>
No zostaw mnie w spokoju!
Ty bardziej. Dobra, dawaj Zaszka. No i ten sobie weźmie discard i wygrywa znowu, no. Przestałbyś takie rzeczy robić.
Nie mogę, przestań!
Wyrzuć sobie jedną.
Przestań, błagam, jedno!
Oby tylko jedno.
No nie da się, no i dwie wyrzuci. No jaki farciarz walony, no co jest? Ja miałem, ja miałem, <laughs> kurna,
Przecież nie mogę!
Ja mówię, że jestem mocny w Uno.
dwie to wyrzuciłem jedną. Jakie to jest unlucky.
Nie klikajcie quit!
No.
A ja mam kliknąć continue? Klikać continue czy nie?
Continue, tak.
Continue możesz. To nic nie zmienia.
Nie, ja nie klikam nic.
To nie klikaj se.
Jak nie klikam, to wygrywam.
No, żeby ktoś cię nie kliknął przypadkiem. No.
Ja miałam słabe karty.
Dobra, cyk, dwójeczka. Co zrobić, wiczu, wiczki?
Przestań tak mówić!
<laughs>
Proszę, irytujesz mnie już.
Nie no, proszę cię, no przecież taki masz nick, no przecież mówię do ciebie po niku.
O, ale... Ale że niebieski...
Wiesz, kiedy ostatni raz na Uplayu byłam?
No nie wiem. No wiesz, że jest taka opcja chyba jak zmiana niku.
Wiesz, kiedy ostatni raz byłam, żeby zmienić nick?
<laughs> Nigdy na przykład.
Właśnie, dokładnie tak. <laughs>
<laughs> Dobra wpadka, dobierz sobie troszkę.
Oho.
<laughs>
Nie no, teamwork na Eybiego.
Szczęścia ci życzę, Eybi. Szczęścia w życiu.
O, dziękuję ci bardzo.
Żebyś miał takie szczęście w życiu, jak masz w kartach. Tego ci życzę, Eybi.
Dziękuję, dziękuję. Masz jedyneczkę za to. <laughs> Ale się sam się na wiczce odkrywasz.
Nie, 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 tragedia, tragedia.
Ojej, oj. Dobra, zbieramy pieniądze.
Będzie ten niebieski w końcu?
Jestem rozczarowana.
To czuję, że Wikusia zmieni znowu.
O nie.
O nie!
K W!
So bad!
<laughs> Jaki unlucky.
K W!
No nie mogę. Nie zagrasz sobie wpadka.
Nie, ty, Eybi, nie zagrasz.
O nie, jak mogłeś.
Oj, tak, tak. Oddawaj Eybi swoje karty.
O, dawaj Zaszka swoje karty.
Aha.
<laughs> Idealnie. No i pięknie. No i co? No to dzwoni Juan.
<laughs> Mówisz, że musi się udać.
Ja pierdzielę, błagam, błagam. Okej.
No co za pech! Nigdy nie wygram! I akurat musiało mi wywalić tą, którą mogłem zagrać. Ja pierdzielę, no przecież to jest pech stulecia w moim wykonaniu.
Szyk.
Tak było.
To jest żart.
Oddawaj to, oddawaj to, oddawaj to, no nie rób mi tak! On zaraz weźmie znowu losowanie, już tam klika w tym telefonie obsranym.
No to... No to weź mu dodaj karty!
No co mam zrobić, jak on mi właśnie je zrobił?
Dodaj mu karty! No dobrze!
Nie, chyba pomyliłam.
Ja pierdzielę, ale przynajmniej nie rzuci.
Dobra, nieważne.
<laughs> Ja pier...
Nieważne, nieważne, to nie było to.
Matka!
Interesowałam się, nie czytałam, co jest napisane, próbowałam na pamięć.
Ajajaj. Tak będzie Back for Blood. Dobra, Wikusia, w tobie nadzieja. Nie! A dobra, okej, ujdzie w tłoku.
Dobrze.
Toku? Ja też grasz ten Gas Simulation, czy jakoś tak.
Tłoku. Ja już nie gram, grałem.
No już w tłoki gadasz.
No ale w tłoku to jest dobre ten, stwierdzenie.
Błagam, daj mu plus cztery jakieś.
No właśnie! No nie, musiałem, trzeba było mu
Nie mam.
Nie! Tylko nie to!
zablokować. No i dzwonić Juan znowu, no.
Nie mogę!
Ale ty dostajecie...
A, Pitos miałam.
Ja nie mogę, jak... Ale dostajecie w pierdziel.
No bo Wikusia mogła ci dodać kartę i tego nie zrobiła, no.
Ale nie miałam jak dodać ci kart.
A ty też mogłeś mnie zablokować albo mi dodać karty.
Nie mogłem, nie miałem siedemset, siedemset chyba jest potrzebne z tego co wiem do tego.
Nie.
Jak mam dodać kartę bez karty kart?
No widzisz, no trzeba... Widzisz, wydawałeś na siebie i teraz masz.
No wygrałbym!
Nie mogę, nie
Nie wygrałeś.
Ale mam pecha, bo oczywiście muszę zdiskardować najmniej kart.
mogę. To ja kupuję grę. Zaha, oddajesz mi dwadzieścia złotych za to. Bo to naprawdę, to, to więcej powinnam dostać za jeszcze szkody moralne.
Dawaj. <laughs> Nie wiem, co za, co za każdym razem powiedzieć Wiśki.
Ej, B! Ej, B!
A, no nie mogę, to jest silniejsze ode mnie, wybacz.
Ej, B!
Wiczki. <laughs> Przykre.
No.
Dobra, no to zmieniamy sobie kolorek w takim razie.
Nie ma problemu, A B. Zmieniamy sobie kolorek.
Uuu. Ale mi powiedziałaś. To ja dobiorę. Ale zarobiłem za, dzięki temu więcej pieniędzy.
Co to było? Ja już wybierałam w telefonie, żeby...
Nie wiem, ja to nie roztwo...
Aaaa!
Ty, ty ciągle kurna, ja jedyne komentarze jakie u ciebie widzę to jest kiedy coś. <laughs> Kiedy faraony, kiedy zima, kiedy S C P, <laughs> kiedy wszystko.
Dajcie mi grać.
Ja nie wiem, ja tylko to widzę.
No nie, no już dzwoni, kurna, znowu. I pewnie trzy wyrzuci. O dobra, jeden na szczęście.
Dobra.
No bierzmy mu karty wszyscy. A dobra, ja jednak nie, teraz już nie musimy. <laughs> Ja sobie wezmę. O nie, no jak mogłaś? Czemu mi?
Normalnie.
Trzeba mu od Zaszki brać. Patrz, ile ma Zacha. O.
O nie! Ona ma cztery i plus cztery.
No nie.
cztery jest niebieskie.
No nie, no ten już ma... A, już nie ma uno. <laughs> Dobra, ryzykujemy? Chyba ryzykuję.
Nie wiem teraz, co ona ma. Zacha, powiedz, co ona miała.
Kurde, albo nie, dobra, jeszcze nie. Uuu, kozak. Podoba mi się. Te karty są cudowne. O, widzę, ryzyk idzie. Oj, <laughs> ty też nie masz szczęścia, tylko Zacha ma szczęście.
Nie.
O kurde, jeszcze sobie doda.
Oho.
O nie, o, super.
Nice.
O, dzięki.
Podoba mi się, zajebiście, dzięki temu wygram. A nie, dzięki temu Zacha wygra! Nie, nie wiem, czy wygra.
No nie, nie, proszę, nie miej żółtego. Nie ma, ale dzwoni, dzwoni.
O nie, dobra. O, sześćset ma, dzwoni.
Ma sześćset, dzwoni, kombinuje, ale ma sześćset, ale masz...
Ale siedemset jest potrzebne.
Aaaa!
Okej.
No nie, no zablokował! Nie, co? No przecież to jest niemożliwe! Tym człowiekiem nie da się wygrać!
To prawda. Masz rację, eybi.
On jest za mocny!
Jeszcze raz.
Ach, cześć Demonek, hejka. On jest...
Ile to jest? Sześć gier pod rząd wygranych pod rząd?
No czy...
Sześć?
Pięć.
Pięć? Dobra, to szósta teraz jest.
On jest za mocny, nie da się.
Pięć, pięć. Michał dwa sześć pięć, a liczy na czacie, jest pięć zero.
Ej, super.
Jest ładnie, jest super.
Cześć, Punt.
Dobrze się bawimy.
Ta, super się bawimy. Jest ekstra, ekstra jest, wiecie? <laughs>
Ej, zagramy zaraz jakieś inne uno, żeby nie mógł kombinować.
Tak.
No ale to jest super, to jest fajna nowa talia. O co ci chodzi?
No zajebista, tylko czemu ja cały czas przegrywam?
Ja się dobrze bawię, no bo daję ci cały czas plus cztery.
Wina Talii.
<laughs> To dlatego wpadka.
Spróbuj mi zabrać talię.
<laughs> On to zrobi specjalnie.
Dostaniesz na łeb.
Dobrze, że mojej nie bierze.
Będzie ci krew z nosa leciała. Dobra, nie chce mi się. Ja pierdzielę, tak baby'ego?
Nie ma problemu.
Tak w Zachę!
<laughs> Dobrze.
Dobrze.
O! Też tak umiem.
Ale się cieszę.
<laughs> O! Cyk, blokada na Zaszkę jeszcze. Żeby sobie nie myślał za dużo.
Do ziemi z nim.
Cyk!
Ej, ale nie ze mną.
Dobrze. O, jednak niedobrze.
O nie!
O kurde. No to cyk plus cztery na Zaszkę, żeby sobie nie myślał.
Pyk, plus cztery na Zaszkę.
<laughs> To nie może tego wygrać. Już nie wygra tego, nie ma szans.
Zaha zaraz będzie... Nie, to ja już kończę streama, nie gram z wami.
<laughs> O nie.
Nie martw się, Zaha, uratuję cię!
Nie no jak to jest? Dobra.
Ale jest impostorem!
Okej, okej, spokojnie. Damy radę! Wierzę w ciebie, Juan!
Nie!
Wierzę w ciebie! No kurwa! <laughs> Nigdy tego nie wygram! Nigdy tego nie wygram! Nie mogę.
O!
No i dzwoni już do Juana, kurna wpa- O nie, wpadka stwierdziła, że dobierze zamiast zadzwonić do Juana.
Halo, kto?
Ja pierdzielę, zapomniałam, że mogę zadzwonić do Joana.
<laughs>
Czemu nie dzwonisz do Juana?
Juan cię wzywa! Co za bezsens. Wygrałem!
Nice, w końcu A B wygrał.
Jest! W końcu nie Zaha!
Ech, dobrze.
Dobrze.
Ciesz się wygraną, eybi,
Tu kończymy streama.
No i co tam kończymy odcinek.
bo już więcej nie
Elo!